Dzisiaj w sali B H P w Gdańsku Związek Zawodowy poprze Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich. I co tu jest ważne? To, że Karol Nawrocki będzie musiał spełnić wymogi ze strony, e, właśnie związku. Pokażę Wam, jak to wygląda zza kulis, to całe wydarzenie, a także pokażę Wam inny ciekawy wątek. Mianowicie taki, że rząd zamierza przestać finansować instytucję, która jest odpowiedzialna za utrzymanie sali B H P. I co o tym myślą tutaj zgromadzeni.
Ochrony miejsc pracy, wsparcia dla silnej polskiej gospodarki opartej na wartościach patriotyzmu gospodarczego. Podjęcia działań hamujących negatywne skutki wynikające z polityki Europejskiego Zielonego Ładu, w tym w szczególności złożenia do Senatu Rzeczypospolitej Polskiej wniosku o przeprowadzenie referendum w sprawie implementacji założeń polityki klimatycznej Unii Europejskiej zawartej w Europejskim Zielonym Ładzie. Utrzymania wsparcia dla rodzin, w tym programów społecznych. Działania w poszanowaniu dla tradycji solidarnościowej i wartości chrześcijańskich. Wsparcia ochrony zdrowia w ramach systemu publicznej służby zdrowia. Ochrony polskiego rolnictwa i bezpieczeństwa żywnościowego państwa. Promowania efektywnego dialogu społecznego, w tym prawidłowego funkcjonowania Rady Dialogu Społecznego jako fundamentu społeczeństwa i niezbędnego elementu funkcjonowania państwa. Ochrony polskich lasów i gospodarki leśnej, a także wspieranie polskiego przemysłu drzewnego. W imieniu Komisji Krajowej Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność przewodniczący Piotr Duda oświadcza, że elementy programu wyborczego kandydata w wyborach na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Karola Nawrockiego wymienione wyżej są zbieżne z celami programowymi N S Z Z Solidarność zawartymi w statucie związku oraz w uchwale programowej Krajowego Zjazdu Delegatów N S Z Z Solidarność. Przewodniczący Piotr Duda oświadcza, że Komisja Krajowa Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność udziela poparcia kandydatowi w wyborach na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Karolowi Nawrockiemu oraz deklaruje, że zwróci się o poparcie tej kandydatury do członków i sympatyków N S Z Z Solidarność oraz ich rodzin, a także do wszystkich obywateli posiadających prawo do wyboru prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i podzielających wspólne dla nas wartości. Zapraszam teraz do podpisania umowy.
Czy pan jako przyszły prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, ja myślę, że właśnie tak będzie, może tutaj w tym miejscu złożyć dla nas taką deklarację, czy też stwierdzić, że dołoży pan wszelkich starań jeszcze większych niż Patriotyczni pana poprzednicy do tego, żeby w końcu raz na zawsze, nigdy więcej takie przejęzyczenia jak niemieccy naziści, czy chociażby to, co teraz wyda, przepraszam, polscy naziści, takie, no właśnie, jest po prostu te emocje aż buzują, ale osobiście.
Stworzyliśmy specjalną komórkę antydyfamacyjną, która reagowała sto pięćdziesiąt razy rocznie na artykuły w wielu ważnych tygodnikach, miesięcznikach, dziennikach na całym świecie, pociągając do odpowiedzialności albo wnioskując o prostowanie takich głupot jak frazy polskie obozy śmierci czy polscy naziści. Sytuacja rzeczywiście zdaje się być u zenitu, bo jeśli tego typu określeń używa już polska minister edukacji, to znaczy, że jest bardzo źle. Bo ja muszę szczerze Państwu powiedzieć, że nie mam najmniejszego żalu do państwa niemieckiego, że realizuje swoją politykę pamięci. Tak, każde państwo powinno zabiegać o swój interes. To jest rzecz naturalna, że Niemcy mają w swoim interesie to, aby te obozy nie były niemieckie, aby byli naziści, a nie Niemcy i nie niemieccy naziści. Każde państwo na świecie walczy o to, aby wygrać przeszłość, aby wygrać historię, aby wygrać narodową pamięć. Natomiast jeśli już polscy urzędnicy, tacy jak tutaj niedaleko w Muzeum drugiej wojny Światowej, którzy tam pewnie siedzą i niewiele robią i szukają, ile wody wypiłem, ile ciastek zjadłem w Muzeum drugiej wojny Światowej, zamiast się zająć tym muzeum, jak już tacy urzędnicy państwa polskiego reprezentują niemiecką politykę historyczną i niemiecki interes, a pani minister edukacji narodowej się przejęzycza, każdy ma prawo się przejęzyczyć, każdy. Z Piotrem pewnie to wiemy, drodzy Państwo, jak ktoś ma sto pięćdziesiąt wywiadów, dwadzieścia lat albo dziesięć udziela wywiadów, można się przejęzyczyć, ale ja nie wiem, czy to było przejęzyczenie, bo ja znam książki Barbary Engelking, Jana Grabowskiego, znam ahistoryczne, drodzy Państwo, twierdzenia ludzi, którzy mienią się historykami albo naukowcami. To jest środowisko, które stoi za przedstawicielami obecnego rządu. Więc ja po prostu nie mam pewności, że to było przejęzyczenie i oczywiście będę robił z tym wszystko, co w mojej mocy, niezależnie od tego, czy byłem dyrektorem, czy jestem prezesem, czy będę prezydentem Polski.
Ja z tymi wszystkimi deklaracjami się zgadzam, podpisuję się obydwoma rękoma. Każdy przedsiębiorca yy, nie tylko powinien myśleć o zysku w firmie, ale również i o tym, żeby jego pracownik był zadowolony nie tylko z pracy, ale życia w tym kraju, w którym mieszka.
Prawda, wielu pracowników naszych wyjeżdża za granicę, bo tam się lżej żyje, tam łatwiej osiągnąć sukces, łatwiej do czegoś dojść. I ja jestem przedsiębiorcą, jestem piekarzem, prowadzę sieć sklepów i powiem, że cieszę się, kiedy moi pracownicy dobrze zarabiają, bo nie wyjeżdżają za granicę i te pieniądze w jakimś sensie do przedsiębiorcy wracają. W postaci y, zakupów te pieniądze wracają do przedsiębiorcy i wtedy i pracownikom, i przedsiębiorcom po prostu się lepiej żyje. Tak?
Niewątpliwie jest to, no, po pierwsze, że piękna uroczystość, a poza tym jest to bardzo ważne wsparcie. No, Karol jako kandydat na prezydenta reprezentuje te same wartości, które reprezentuje i wyznaje Związek Zawodowy Solidarność. To są te same wartości, który, dzięki którym wygraliśmy tutaj w sali B H P w sierpniu osiemdziesiątego roku. No, piękna tradycja i piękna kontynuacja tego dążenia. Wtedy zwyciężyliśmy z totalitarnym systemem komunistycznym. Dzisiaj mamy do czynienia no, z opcją proniemiecką, z antypolską w rządzie i jeśli nie wygra Karol Nawrocki, to możemy utracić suwerenność Polski. Musimy sobie z tego zdawać sprawę.
No dobrze, to teraz porozmawiajmy o tym drugim wątku, mianowicie jeśli e, zdecyduje tak rząd, sala B H P zostanie pozbawiona środków, a dokładnie instytucja, która zarządza tym e, obiektem. Co to oznacza dla przeciętnego Polaka? No, pewna kolebka historii zwyczajnie zniknie. No dobrze, to gdzie będziemy mówić o tej Solidarności z lat osiemdziesiątych? Ja wam pokażę. To jest budynek Europejskiego Centrum Solidarności. Tutaj właśnie, w tym miejscu, rezyduje nikt inny jak Lech Wałęsa i jego bliscy współpracownicy. To tutaj realizowana jest narracja o Solidarności w wydaniu lewicowo-liberalnym. To tu płyną ogromne pieniądze z rządu, to tu płyną ogromne pieniądze z miasta Gdańska, które, jak widać, są spożytkowane na tego typu gmach i ich pracowników.
Więc ten, to wstrzymanie nikłego, znikomego zresztą współfinansowania rządowego, podpisanego, w, w, zagwarantowanego w umowie na salę B H P jest tylko bardzo symptomatyczne. To nie są środki, które jak gdyby przesądzą. Solidarność sobie poradzi z utrzymaniem sali B H P, ale pokazuje bardzo złe, niedobre intencje rządu, odwracanie się plecami do ludzi, do historii, do, do rzeczy ważnej, do naszej tożsamości. I tym bardziej podkreśla to wagę tych wyborów, że musimy bronić polskiej tożsamości w imię tego hasła Bóg, honor, ojczyzna, yy, obronić Polskę.
Pozbywanie się sali B H P to jest narracja nieprawdziwej historii Polski. To tu się wykuwała Solidarność, to tutaj ludzie wywalczyli porozumienie z władzą komunistyczną i przenoszenie tego gdzie indziej do instytucji, która nie jest przychylna wszystkim działaczom związku, czyli E C S-u, to jest zbrodnia na sali B H P i na Związku Zawodowym Solidarność. Mam nadzieję, że Karol Nawrocki wygra te wybory i będzie przełom w tej materii i nie pozwolimy odebrać finansowania, że naród polski się obudzi.
Znaczy przede wszystkim od czasu powstania Europejskiego Centrum Solidarności mamy ten konflikt tożsamościowy. Władze związane z Platformą Obywatelską bardzo lubią przedstawiać E C S jako właśnie tą rzecz związaną z Solidarnością, nie europejską, tylko z tą Solidarnością faktyczną. I takie nawet symboliczne czy całościowe zlikwidowanie sali B H P to jest dopięcie zmiany pamięci historycznej i wyrugowanie pamięci o prawdziwej Solidarności z przestrzeni miasta.